Witajcie moi drodzy, z tej strony Arczi. Patrzcie, mamy końcówkę roku i co tu się dzieje? I znowu pogoda nas wędkarzy tak wspaniale obdarowała. Mamy słoneczko, na razie jest bez wiaterku, jest około 7 stopni już na plusie, a jest godzina 9. Dzisiaj maksymalnie ma być do 11 stopni, no także co tu robić innego, jak nie jechać na ryby. Pamiętam końcówkę zeszłego roku, było podobnie. Było takie dwa ciepłe tygodnie przed Nowym Rokiem i po. Też ten czas wykorzystałem jeżdżąc na ryby. Też udało mi się wtedy połapać i dzisiaj mam nadzieję tutaj na miejscu, które pewnie już znacie z moich poprzednich filmików, kto oglądał. Tutaj jest właśnie takie miejsce, w którym jest szansa na naprawdę piękne, piękne okonie. A więc ja dłużej już nie przyciągam, rozkładam sprzęt cicho i widzimy się przy pierwszym rzucie. Cześć! Zaczynam oczywiście od bocznego troka, a przynętą, na którą będę łowił, będzie taki oto fioletowy twister. I od tego zaczynam dzisiaj. Idę sobie tutaj na dół, skąd będę mógł rzucać. A co tutaj w wodzie jest? Patrzcie, pełno jakichś muszli, muszelek. Nie wiem. Ale to beton skruszony. Okej. Więc zaczynamy. 5 gram założone. Pierwszy rzut. Już kiedyś wspominałem o tym, że pierwsze rzuty są bardzo też ważne, bo jeśli uda się złowić rybę w pierwszym rzucie, to już jest w ogóle bajka. Niektórzy mówią, że to klątwa, że lepiej tych ryb w pierwszych rzutach nie łapać, a ja myślę właśnie inaczej, że jeżeli w pierwszym rzucie się złapie, to to jest znak, że one chcą i one wtedy będą brać. Będę bardzo, bardzo powolutku tutaj ściągał. Delikatnie, ocierając się o to dno.
Trzeba uważać, bo tam są właśnie, w wodzie jest cała masa zaczepów. Także też trzeba wziąć pod uwagę to, że można stracić tutaj troszkę sprzętu. Ale miejscówka sama w sobie naprawdę jest godna uwagi. <clears throat> Kto tutaj łapał, ten wie. Kurde, zapomniałem podbieraka. Zostawiłem na górze. Nie wiem, albo mi się wydaje, albo ta woda tutaj opadła. Chyba że po prostu jest teraz taka spokojna. A kiedy ja tu łapię, to zazwyczaj mocno wieje wiatr. Dzisiaj jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Ciekawe, ile ryb do tej pory płynęło za moją przynętą. Jakby człowiek to wiedział, to by <clears throat> pewnie lepiej podchodził do tego prowadzenia. Staram się robić to jak najlepiej, choć nie zawsze udaje się skusić tą rybę. Ale jeżeli byśmy wiedzieli, jak za każdym razem poprowadzić tą przynętę, żeby złapać rybę, to nasze wody na pewno byłyby już totalnie, totalnie puste. Więc może lepiej tego nie wiedzieć. Przynajmniej niektórym. Mowa tu o tych na M. A więc się doczekałem. Jest rybka. Coś czułem, że tam skubało. Nie wiedziałem, co to skubie. I jest pasiaczek. Jest pierwszy pasiaczek. Przyjacielu, długo na ciebie czekałem. Długo czekałem na tego przyjaciela, ale w końcu jest. Oj, nieduży. Oj, nieduży, ale jest pierwszy. Pięknie. Pierwszy pasiaczkos. Aby było ich więcej.
A więc jednak coś się udało. Już miałem myśli o zmianie taktyki i miejsca, bo mam właśnie plan awaryjny, jakby tutaj nie chciało nic brać. Ale skoro był jeden, to rzucam dalej i może. Łapię. Spróbuję sobie tu bardziej na lewo. Tam próbowałem koło tej półki i nic się nie działo. Być może te ryby gdzieś tutaj są. Bliżej tej strony. Okej. Przynęta zeszła do dna. Próbujemy. Pierwszy okonik za mną. Nie wiem, ile w tym było szczęścia, ile przypadku. Jest ryba, <laughs> patrzcie. A więc one chyba gdzieś z tej strony są. Będzie kolejny fajny okoń teraz. O, ten może być troszkę lepszy.
Nieźle walczy, o ile to jest okoń. Jest okoń. Piękny okoń. Piękny okoń. Chodź tu, chodź tu, panie okoniu. Jest. No, ten już jest naprawdę zacny. 32 centy takie, ale naprawdę fajny, gruby okaz. Takie okonie to ja mogę łapać. I to hurtowo. Jeśli tylko one by chciały oczywiście. Taki okoń. Ach, okoniu. Okoniu, okoniu. Mykaj. Poszedł. No i niestety, jak widzicie, cała magia i czar prys. Było bezwietrznie, było słonecznie. I nagle zrobiło się buro i jeszcze wiatr z dupy zaczął wiać. Porzucam jeszcze trochę, no bo w takim wietrze to już słabo się łapie na spinning, zwłaszcza na ultralight. No i nie wiem co dalej. Dobra, na razie łapię. No niestety, ale to już nie na moje siły. Fala wieje. To już jest za duża fala, naprawdę. Zresztą zobaczcie sami. No niestety, ja schowałem się tutaj za tą górką, bo jak dla mnie to już ta fala jest za duża. Ja łapię na ultralighta do 7 gram. Także to naprawdę przy takim delikatnym wietrze już jest problem i z wyczuwaniem, z prowadzeniem przynęty, no i ogólnie też z zarzucaniem. A przy tym, co tu się teraz zaczęło dziać, no to już w ogóle nie ma sensu, także no chciałem więcej, ale i tak było dobrze. Wpadły te dwa okonie. Nie potrzebuję łapać 50 tych okoni, żeby być zadowolonym. Dla nich wystarczą takie dwa i naprawdę ja już jestem szczęśliwy. Jeżeli podobał Wam się materiał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subika dla tych, którzy nie subskrybują. Ja nie wiem, czy teraz już jest ta końcówka roku, może jeszcze uda się coś nagrać, jeżeli warunki pogodowe na to pozwolą. Jeżeli nie, to będę wrzucał ewentualnie jakieś shorty. Być może jeszcze na te rybki się kilka razy wybiorę. Tak jak mówię, jeśli pogoda na to pozwoli. A tymczasem ja spadam i do zobaczenia. Cześć!